Pomysł na konferencję zrodził się, myślę, z takich potrzeb, które teraz występują. Przez ostatnie dekadę nikt o bezpieczeństwie tak na poważnie nie myślał. Wydawało się nam wszystkim, że wojna to pojęcie zupełnie abstrakcyjne, że zagrożenia to pojęcie abstrakcyjne. Dlatego też, gdy wybuchła wojna za wschodnią granicą, gdy zagrożenie stało się realne, no, uświadomiliśmy sobie wszyscy, że tym pierwszym organem administracji, który odpowiada za ochronę ludności, za obronę cywilną, jest wójt. Stąd dzisiaj robimy konferencję na temat bezpieczeństwa. Zaprosiliśmy z Ukrainy partnerów, którzy mają aktualne doświadczenia z zagrożeń z czasów wojny, z ochrony ludności. Są przedstawiciele samorządów, którzy dzisiaj podzielą się z nami doświadczeniem. Konferencję wsparł Urząd Marszałkowski. Jesteśmy tutaj na konferencji pod tytułem Tak dla bezpieczeństwa, dofinansowanej przez Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego na współpracę jednostek samorządu terytorialnego z podmiotami z zagranicy. My wybraliśmy partnerów z Ukrainy i rozmawiamy z nimi o bezpieczeństwie, o zagrożeniach, o tym, jak samorządy powinny przygotować się do wojny. Brakuje sprzętu, brakuje przede wszystkim schronów. Do wojny jako takiej samorządy w Polsce, czy Polska jako kraj w zakresie ochrony ludności, obrony cywilnej, no dopiero zaczęliśmy poważnie to traktować, te zadania, przygotowywać się, ale tej podstawowej infrastruktury jak schrony brakuje. Urząd Wojewódzki w tym roku przyznał nam blisko 800 tysięcy środków na przygotowania, na zakupy różnych akcesoriów potrzebnych na stan klęski czy zagrożenia wojennego. Ten program przewiduje, że będą środki na kolejne lata, więc robimy już zestawienia, rozeznanie, co jest nam najbardziej potrzebne, jak agregaty prądotwórcze, jak zbiorniki na wodę w razie na przykład, nie wiem, ograniczonych dostaw. Więc będziemy starali się w tym zakresie, w którym jest to niezbędne, konieczne, przygotować się do tych wszystkich zagrożeń wojennych. I dzisiaj chcemy skorzystać z doświadczenia i rad partnerów z Ukrainy.
Dzisiaj podejmujemy działania w ramach różnych projektów, różnych programów, które mają nas przygotować do zagrożenia, ponieważ zarówno naruszenie polskiej przestrzeni powietrznej z 9 na 10 września, jak również później 19 września naruszenie estońskiej przestrzeni powietrznej No, każe nam coś robić, czuć się zagrożonymi i przygotowywać się do tego, żeby te podstawowe potrzeby w zakresie bezpieczeństwa ludności cywilnej były zabezpieczone. I tutaj samorząd również, ten na tym szczeblu podstawowym, samorząd gminny, ma swoje zadania. No i cóż, zło dzieli ludzi, natomiast współpraca łączy i tutaj dzisiaj mamy delegację ukraińską, która nam powie, jakie były te najbardziej newralgiczne momenty podczas wybuchu wojny na Ukrainie. I chcielibyśmy się podzielić tymi doświadczeniami, żeby wiedzieć, jak budować własną naszą obronę.
Найперше, це треба було призвичаїтися.
Pierwsze to było tak, że trzeba było w ogóle zrozumieć, że się wojna zaczęła. Drugie to trzeba będzie być przygotowanym do tego, że są ludzie zginęli, że będziemy mieli w początku nie było dronów, ale przyleciała rakieta i upadła na lotnisko. I to początek wojny, usłyszeli wszystko bardzo głośno.
Війну досить гучно.
I dla bezpieczenia ludności to mieliśmy schroniska, ale oni nie były tak ukomplektowani i przygotowani żeby do wojny. Na 90% to byliśmy nieprzygotowani do tego.
Захисту населення. Їх потрібно було дообладнувати, з ними потрібно було проводити певні роботи. Ну, висновки ми зробили
Na początku to było tak, że już mamy przygotowane te schroniska, bo jakby tego nie było, to dużo byłoby utrat ludzi i też zawdzięczamy, jesteśmy wdzięczni, że dostajemy pomoc od innych krajów i to pomaga nam.
Поступало обладнання, нам поступали генератори, тому що перші удари були нанесені по енергозберігаючим об'єктам. Дуже велику роль відіграє сповіщення населення.
Też nam bardzo pomaga te alerty dźwiękowe, żeby było wszystko słychać na całe miasto na przykład. Także mamy takie, że SMS-y przychodzą przez różne messengery, telegramy i już tam mamy informację, gdzie leci na przykład rakieta. No i też to pomaga, żeby być przygotowanym.
Плюс Сьогодні використовуються телеграм-канали, використовується мобільний зв'язок. І на сьогодні вже дуже багато таких каналів, які показують просто ситуацію як по Україні, так по області, де знаходяться безпілотники чи ракети, в який бік вони летять. Ну, я скажу так, що потрібно до війни готуватися. І чим
Trzeba być zawsze przygotowanym do wojny, bo jak jesteśmy przygotowani, to jest mała wiarygodność, że ta wojna będzie.
Річ, що вона зразу відчуває слабинку.